Kiedy nacieszą się już Państwo zaciszem hotelowych pokoi, zapraszamy do restauracji Villa Lamus. Jej efektowne wnętrze to zasługa oryginalnej stylizacji przywołującej na myśl czasy zamierzchłych epok. Drewniane szafy, kredensy, stoły, okna tonące w kompozycjach z suszonych kwiatów i ziół oraz doskonała obsługa tworzą niepowtarzalny i nietuzinkowy klimat sali. Wykwintne menu restauracji Villa Lamus zaspokoi gusta wszystkich smakoszy. Harmonijnie dobrane gatunki win oraz kompozycja dań kuchni polskiej i europejskiej przygotowane ze świeżych i naturalnych produktów dostarczą Państwu niesamowitych wrażeń smakowych. Villa Lamus to także doskonałe miejsce na zorganizowanie konferencji, spotkań biznesowych, jak i towarzyskich, przyjęć okolicznościowych, kolacji we dwoje oraz rodzinnych wieczorów.